Widzowie, nie grałem w giereczkę jeden dzień, tak jest tylko i wyłącznie jeden dzień, a Epic Games postanowiło usunąć cały śnieg, znaczy prawie cały śnieg z mapy i nie żebym jakoś mega tęsknił za śniegiem w giereczce, bo tak 2 na 10 lubiłem te zamiecie, ale to był jedyny śnieg, jaki widziałem w tym roku. Pozdrowionka ze Słonecznej Częstochowy i lecimy dzisiaj z challenge'em, mianowicie mam tylko i wyłącznie 60 sekund od wylądowania na zlutowanie tutaj tego wszystkiego, więc lądujemy. Timer jest pod mapą, on akurat idealnie odlicza mi minutę już od tego momentu, więc przypał, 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 Jacob, proszę znajdź coś. A, jeszcze lecimy z jakimś turniejem w ogóle, właśnie się zaczął. Nie wiem, jak on się nazywa, coś tam, jakaś noc rozgłosu, whatever, walczy się tu o fame i o coś jeszcze. Ty, dawaj tego Famasa. Dobra, ja go złapię. On ma 2 HP, no. Ty daj tą piłkarę. Gdzie ty jesteś, piłkara? Piłkara jest za mną. No i leży, pięknie. Super, widzowie. No i takie początki to ja rozumiem, nie? Chwila przerwy i kurde, od razu się gra jakoś jak kocur. Tak ma być. O, lecimy, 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 lecimy. Kolejne fragensiki. Mam jeszcze tylko 17 sekund na zlutowanie, więc jakby mieli coś dobrego, to to akurat... No chłop mi robi plec, co to jest za turniej? Czy ja mówiłem, że jest dobrze ze mną? Jest ze mną tragicznie. Mam 4 sekundy, jeszcze PMA bym bardzo potrzebował. Dobra, wjeżdżamy w niego. Ty, on jest ze mną! Widzowie, ja nie wiem, co się dzieje na tym turnieju. Ale już nie mogę podnieść tego PMA niestety, więc gram z Famasem i pompą. Czyli w sumie spoko. Chyba. Znaczy tak mi się wydaje. Nie, nie jest najgorzej. Wow, wow, wow. Ten turniej jest dziwny, bo tu nie ma jakby progów punktowych, czyli mogę spotkać mega kozaka, a mogę też spotkać jakiegoś bambika i... Na razie chyba mam to szczęście, że mam bambików? Lol? Dzięki, gierko? Chyba po prostu zobaczyliście, że nie grałem jeden dzień i uznaliście... Ty, może nie będzie umiał grać po jednym dniu przerwy, więc dałem mu jakichś bobasów. O, tam jest chłop. Ty. Ty no, gościu, ale ty... Ja mam famasa, proszę mi nie uciekać. Uuu. No dlaczego tamten jakiś agencik do mnie strzela? Dobra, ten to nie ma kewa. Ty, no co jest grane? Denerwuje mnie to bardzo. Nie mam nawet żadnego PMA, żeby w niego przyspamować. Dobra, dałem mu rampę. O, ten jest ogarnięty chyba. Dałem mu znowu rampę. Cyk! No gościu, ty masz 2 HP. Ej, zabrali mi fraga. To jest skandal. To już nawet nie jest śmieszne. Czekajcie, ja bym się schował. Zebrał sobie te itemki. I co teraz? Ja pierdzielę, jakiś chłop we mnie spamuje.
Tu jest ich więcej. Proszę przestać. Gościu w koszu siedzi. Ja pierdykam. Gdzie ja trafiłem? Przecież to jest fenomen ta gra. Jeden chłopek siedzi w koszu, drugi mi styluje fragi najdami. Trzeci mnie podjeżdża. A czwarty to nie wiem, co robi. Dobra, stop. Powiedziałem stop. Proszę do mnie strzelać z tych trzech stron świata. A ja idę tamtego typa zabić, bo mnie irytuje. No i co tam? Taki byłeś kozak aimowy przed chwilą. Taki kozak był. Dobra. No i co teraz się robi? Teraz się szybko edytuje i daję bombę za 150, nie wiem, Jacob. Ja chyba sobie zrobię teraz przerwę na tydzień, widzowie. Zobaczymy, co się dzieje po tygodniu nie grania w Fortnite'a. Ty, chłop jest za mną! Właśnie coś usłyszałem i ja mówię, kurde, z widy czy nie? Jednak nie. Aha, chłop się złapał? Nie, nie złapał się tak do końca. Chłop jest pode mną. Siema. Ty powinieneś tutaj już mnie zedytować. No dobrze, tak właśnie miało być. I co teraz? Wow, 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 ja się tutaj śmieszkuję sobie. A chłop jest agresywny i to totalnie. Dobra, teraz zamiana ról, tak? Puh, gościu. Puh, dostałeś bombeczkę tako. By the way, to ja widzę, że mam teraz ferie, więc będzie tryhardzik, będzie tryhardzik. O. Ja tutaj się chciałem pochwalić, że mam ferie widzom. I chciałem się pośmiać, <clears throat> znaczy chciałem bardzo współczuć tym ludziom, którzy muszą w poniedziałek iść do szkoły. <clears throat> Życzę wam miłej nauki i żebyście uważali na lekcjach i w ogóle, bo jeszcze ocenki trzeba sobie ogarnąć. Nie wiem, jak tam wam idzie, możecie dać znać, z czego macie najlepsze, z czego najgorsze. Najgorsze mam z WF-u, by the way, taka ciekawostka. I to nie tak, że ja tutaj jakiś nieogarnięty jestem, tylko miałem piękne ocenki. Szóstkę, piątkę i szóstkę. Ale papan uznał chyba, że za rzadko byłem. I mówi, byku, to tak nie działa, że ja ci dam dobrą ocenkę. A co ty robisz? Dobra, czekajcie. O, postawił tą ścianę śmieszną. Dobra. Chłop jest totalnie w mojej kratce. Chłop nie wie, co się dzieje. Chłop nie ma prawa. Dlaczego chłop mi postawił ścianę niby? Okej. Tu jest jakoś dziwnie. Ten chłop się leczy. Siema. Okej. Tak jak powiedziałem, tu jest jakoś dziwnie. Ja tego nie rozumiem, tych gości. Ty zabudowałem chłopa. Dałem mu daszek? Czy on spadł dobrowolnie? Dobrowolnie spadł. O kurde, dobrowolnie ogarnął. Ty tamten nie wie, co się dzieje. Siema!
Dobra, chłop leży. No ja nie wiem, co ty robisz, gościu. Ale mnie bardzo denerwujesz. Czemu on nie dostał tej pompy? Ej, dobra, ta gra jest dziwna. Dalej jest dziwna. Bardzo dziwna. Stoję w chłopie, strzelam i nie dostaję pompy. Jakby... Jeden powód. Jeden. Dlaczego tak się stało? Jezu, jeszcze widzowie zapomniałem w ogóle wspomnieć o najważniejszej rzeczy jako youtuber. No przecież jak ja mogłem zapomnieć o tym? Łapka w górę, subskrypcja z dzwonkiem. No ja nie wiem, jak ja mogłem zapomnieć. Nie wiem. Przepraszam. Człowiek. Bo tu Jacob biegnie jakby coś, nie? To wiesz. Siema. Ale czy ty możesz, panterka, przestać? Ja bardzo ładnie ciebie proszę. Ja bardzo ładnie proszę. Dzięki, że przestałaś. Doceniam. Ty, snajper. Wow, jakiś dziwny człowiek. No żartujesz sobie, że chłop z szopy do mnie strzelał. <laughs> Haha, nie mogę. Nie mogę z tymi ludźmi tutaj. To jest coś pięknego. Ja nie wiem. Ty, chłop w szopie się wydaje być ogarniać. Ale chłop z szopy, proszę się uspokoić. Dobra, no, bo ja nie będę taki miły przez cały czas jakby coś. Ty, chłop z szopy chyba zszedł na dół, tak? Czy nie? Poszedł dalej, dobra, to dojeżdżamy. Siema, człowiek z szopy, co tam? A ty, on się nauczył jakiegoś triku i myśli, że tym każdego zabije chyba, nie? Czy nie? Czy ja go teraz niesłusznie oskarżyłem o to? Ale wydaje mi się, że tak. On chyba myśli, że ten daszek robi jakąś magię. Następnym razem chyba jak będę nagrywał jakiś challenge, to wezmę jakieś dodatkowe utrudnienie, na przykład, nie wiem, Jawora albo Nexa i wtedy nagramy. Myślę, że to dobry pomysł. A teraz sobie tego gościa wyjaśnię. Albo go nie wyjaśnię. Kolego, bo ja cię bardzo lubię. Tak jak nikogo dosłownie. Nikogo tak bardzo nie lubię jak ciebie. Ale czy ty mógłbyś kulturalnie... O właśnie, widzisz? Wyjść! A gdzie on jest? Bo teraz się pogubiłem jednak. Okej. Jednak się nie pogubiłem. Cześć. Siema. Okej. Okej. No i gościu tak otrapikiem został zabity. Kulturalnie. <gasps> Teraz widzowie mi powiedzą Jacob, ale trapa to ty kurde nie podniosłeś na początku. A ja powiem, no w sumie macie rację. I jakby na tym się skończy nasza rozmowa, bo im braknie żadnych Jakichkolwiek argumentów do rozmowy dalszej, więc tak, przepraszam, jakby chciałem, żeby było fajnie i ciekawie, że zabijam gościa trapem i potem tańczę mu take dielka, więc pfu. Ej, Jaworinex, jakbyście to oglądali, to tutaj chodziło mi o to, że po prostu z wami mi dobierze lepszych graczy i dlatego będzie ciężej, więc wiecie, o co chodzi, nie? No drama, no drama, to potem zostawimy to na kiedyś, wiadomo, buziaczki, kiski, lowki, a ja podjeżdżam chłopa, który się zbudował na 6 kostek w metalu. Czy aż tak dużo daje ten rozgłos, że ludzie się tak turtlują? Gościu, powiedz mi, co to jest ten rozgłos? Cześć. Jesteś tam? No chłop chyba walczy ze mną. Ale nie zrzucaj mnie, ty jesteś poważny. Ale widzowie, tego fajnie upokorzyłem, więc jakby... Ty drugi raz o łapce bym prawie wspomniał. Miałem powiedzieć, więc jakby łapkę w górę, to zostaw byku, a nie? Dobra, lecimy dalej podjeżdżać. Ty pozytywnie się gra, bardzo pozytywnie. A co myślałeś, że ja dam się tutaj zrobić w bambuko? Czemu ja nie strzeliłem? Okej. Ja bym proponował chwilę przerwy. Jakiś rozejm czy coś, potki, rybki i ogólnie jedzonko. Dobra, stary. Ty, on mnie przejechał! Chłop mnie przejechał PM-em. Jak nie miecze, to jakieś PM-y. No czego oni nie wymyślą w tej grze, no? To jest straszne. Okej. Co robimy? Co ty robisz? Co ty robisz? Proszę schować tego PM-a. Dobra, ja stąd wychodzę. Nie interesuje mnie to, co on robi. Zapowiada się przednia zabawa za chwilę z tymi chłopakami. Co tam u was? Czy zamierzacie biec? Bo ja bym chciał biec. Ale mam mało matsu, więc ktoś musi za mnie budować. I akurat padło na was. O, fajnie, że budujesz. Buduj dalej. Aha, dostałem z snajperki. Okej. Brzmi kozacko, widzowie. Zabudowałem chłopa w daszku, by the way. Okej. Dobra, żyje. Dobra, chłop nie żyje. To ta ważniejsza informacja. Ten ma 2 HP.
Okej, ja też nie mam dużo więcej, jeżeli mam być szczery. Ja nie mam matsów XD. O co tu chodzi? Dlaczego nie mam ani jednego matsa? To chyba przegrałem ten challenge. Przepraszam. Tam są matsy i rybka. Okej, podniosłem ją. Mamy to. Matsy. Jeszcze więcej. Uff. I teraz to ja mogę żyć. Ty, ale dostał laser. Ty, chodź tu, chodź tu, otwórz. Otwórz. No proszę cię, otwórz, no. Otwórz. Ty no, a ty co zrobiłeś? Ja, no jak ja już dałem ziomkowi sobie wejść. Dobra. Ty, tu jest kolejny. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, okej. Żyjemy. Mam 1 na 1. Okej. I co teraz się robi? Dobra. Ty, dałem mu damage. On ma mało, on ma mało. O kurde, on mnie zabudował. Leży! Widzowie, wykonałem ten challenge. Wykonałem chyba 20 fragów. Take DLK, koniec, łapa w górę, subskrypcja z dzwonkiem i do następnego. Trzymajcie się. Siema, siema, siema.